Witajcie, wskakuję do Was tutaj szybciutko na chwilkę, żeby opowiedzieć o promocji, która rusza jutro, wyprzedażowa promocja letnia niektórych produktów. Będzie rabatowana właśnie od ceny hurtowej od 10 do minus 40%, więc warto z niej skorzystać. No, wydaje mi się, że jest to gratka, więc na pewno będzie popyt na tą promocję. Pewnie jutro od 8-9 już zacznie w sklepie doTERRA huczeć. Tak jak zwykle jest z tymi promocjami, niestety bardzo szybko się wyprzedają, więc jeżeli macie jakby zajawkę na któryś z tych produktów, to warto nie zwlekać, tylko po prostu szybciutko reagować. Tak jak patrzę właśnie na te produkty, które tutaj doTERRA wystawiła <laughs> w okazyjnej cenie, to są produkty takie, które mogą się przydać właśnie wraz z rokiem szkolnym, ponieważ tak jak mięta pieprzowa w kuleczkach, peppermint bidletki, gdzie jest 1/4 kropli olejku eterycznego, czy też na przykład Finker i produkt, którego ja nie mam, czyli jest taki suplement Mito 2 Max. To są takie preparaty na pamięć i koncentrację i na dostarczenie większej energii właśnie do działania, do pracy, do wzmożonej pracy, czy to umysłowej, czy to też fizycznej. Finker to jest no, taka gotowa perfumetka. No, dla mnie to jest po prostu zapach niesamowity. Mój mąż wozi ją <laughs> w aucie i w ten sposób wspomaga się, żeby mieć więcej jakby koncentracji podczas jazdy samochodem. Jest to mieszanka, która została stworzona stricte pod kątem dzieci, tak żeby wspierać pracę umysłową dzieci podczas nauki, żeby się koncentrowały, ale powiem szczerze, że tutaj fajnie sprawdza się też w kontekście właśnie dorosłych. Kto ma, ten wie. <laughs> A wiem, że spośród Was są tacy, którzy są naprawdę zachwyceni tą mieszanką. Rozmaryn, mięta pieprzowa w składzie, wetiweria i nie pamiętam dokładnie, a klementynka, więc też zapach cytrusa. No i chyba to wszystko. I no naprawdę, jak dla mnie perfumetka, która też daje kopa właśnie do działania, nakierowuje nas na takie no, tory, gdzie możemy po prostu szybciej działać, bardziej się koncentrować na tej swojej pracy, czy to właśnie za kierownicą, czy też po prostu na tej pracy takiej umysłowej.
Jeszcze tak zaczęłam mówić o bidletkach, mięta pieprzowa. Oprócz właśnie takiego działania stricte właśnie na koncentrację, to ja na przykład stosuję te kuleczki w kontekście właśnie niestrawności jakiejś, tak, ból brzucha u dzieci związany właśnie z jakąś chorobą jelitową, to ja natychmiast podaję tą kuleczkę, oprócz masażu właśnie brzucha Zengestem, czy mieszanką właśnie Timer, <laughs> która też jest w promocji. Finkar jeszcze dodam, że jest taką fajną torbą, też może być na olejki, może być gdzieś na jakieś wyjazdy, powiedzmy, nie widziałam jej, nie znam tej torby, ale no fajnie się prezentuje. Natomiast Timer też jest z tej kolekcji dla dzieci. To jest właśnie ta mieszanka na dolegliwości brzuszne. Zawiera właśnie miętę zwykłą, czyli miętę pieprzową, miętę spearmint i jeszcze jeden rodzaj mięta japońska. Do tego jeszcze czarny pieprz. No taki fajny właśnie skład, delikatny, na wszelkie dolegliwości brzuszne. Taka alternatywa dla Zengest właśnie dla dzieci. Więc tu też sobie można nabyć taki gotowy właśnie rolon. U mnie w domu się bardzo fajnie sprawdza, już dzieci po prostu same sobie stosują na brzuszek. Właśnie w połączeniu przy jakichś problemach właśnie jelitowych, to fajnie właśnie połączyć to z tymi bidletkami. Te bidletki też się fajnie sprawdzają przy takim upalny dzień, gdzie chcemy się orzeźwić, to warto właśnie sobie tam połknąć, rozgryźć. To są takie małe kuleczki przezroczyste. Jedna właśnie czwarta kropli. Może zaprezentuję. <laughs> Ja sobie rozgryzam i wtedy też na przykład można sobie fajnie odświeżyć oddech, jeżeli nie lubimy żuć gumy, a też może to jest taki też bez cukru, wiadomo, ta kuleczka, więc fajnie sobie odświeżyć oddech, dodać sobie koncentracji też, ale i więcej energii. Ale też właśnie, tak jak mówię, na te dolegliwości brzuszne. Co jeszcze? Mito Tumax nie mam akurat pudełeczka, kiedyś używaliśmy właśnie z mężem. Fajnie się sprawdza w takich właśnie przy jesiennej szarówce, tak jak nie mamy energii do działania, już kawa po prostu nie pomaga, więc to są takie suplementy do połykania, które oprócz tego, że właśnie dodają więcej energii do działania, poprawiają też nastrój i też działają właśnie na tak odpornościowo, więc to jest też tam taki właśnie fajny skład, no taki kop do życia, można powiedzieć. <laughs> I jeszcze tak w kwestii właśnie niestrawności, dolegliwości, a pewnie znając życie zacznie się szkoła, więc to też w kontekście właśnie dzieci jakieś po prostu dolegliwości takie brzuszne, tak jak u nas w domu, gdzie my sobie bardzo szybko radzimy z tymi dolegliwościami u dzieci. Fajny też jest właśnie probiotyk, który ma też w składzie prebiotyki PB Assist. To jest taka kapsułka podwójna. Uwalnia się właśnie dopiero właśnie w żołądku, więc to wszystko tak, no i to jest najlepszej jakości jakby probiotyk, jeżeli szukacie właśnie takiego bardzo dobrego, z dobrym składem, z wszystkimi kulturami bakterii, to naprawdę probiotyk ten teraz no, w takiej minus 40 chyba procent w tej cenie. Teraz do doTERRA wszedł nowy, jeszcze ulepszony probiotyk. Stąd właśnie też pewnie wyprzedaż jest tych produktów jakby pierwszych. Pewnie doTERRA coś szykuje lepszego. <laughs> Więc niektóre produkty już są, a niektóre po prostu też w nowej, takiej ulepszonej jest wersji dopiero pojawia się. No i maść Correct, X-Correct, no ja ją uwielbiam, mam ją no już bardzo długo, ze 2 lata myślę, odebrałam sobie kiedyś za punkty. Świetna na różne takie problemy związane ze skórą, ma no, konsystencję maści, a w składzie ma kadzidłowiec w pierwszej kolejności, wiadomo, który odpowiada za wszelkiego rodzaju problemy związane też między innymi ze skórą. Fajnie właśnie stany zapalne łagodzi. Kocanka włoska helichrysum, drzewko cedrowe, drzewko herbaciane i lawenda, więc wszystko to, co nasza skóra potrzebuje do regeneracji, więc przy jakichś takich jakichś, no, takich mocnych, czy to skaleczeniach, fajnie regeneruje skórę, czy jakichś takich problemach związanych ze skórą, jakieś takie trądzikowe kwestie, czy jakieś zmiany na skórze. Też moje koleżanki z doTERRA mają dobre doświadczenie, jeżeli chodzi o tą maść. Świetnie sobie radzi właśnie z takimi różnymi jakimiś tam wybroczynami, bliznami, też na blizny warto właśnie stosować. To jest to. I On Guard, pasta On Guard. To też jest taka nowa, już weszła jakby formuła, natomiast ta stara formuła ma taki posmak jak ta pasta, jak właśnie olejek On Guard. Jest to pasta wybielająca.
Świetnie właśnie czyści, więc nie czuć tego osadu na zębach. I jest bez fluoru, więc też bezpieczna dla dzieci. No i taka, można powiedzieć, ochronna, tak? Bo ze względu na to, że to jest też składnik On Guard, olejku, który jest antypatogenną mieszanką kluczową, to jest taka jakby dodatkowa moc i wartość tej pasty. I teraz naprawdę w takiej fajnej cenie. Także możecie sobie skorzystać. <laughs> Jeżeli chcecie upolować na jakieś swoje takie wybrane typy, to zapraszam od jutra. No najlepiej nie czekać, jeżeli coś Was szczególnie interesuje, to jutro próbować złapać te produkty. Życzę miłego popołudnia, trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia, pa.